Dzień dobry widzowie. To jest druga część tego, tego zimowego odcinka. Jak widzicie, no dzisiaj będzie ciężka orka. Prawda, to będzie ciężka orka. Jak sobie przejechałem te dwa przejazdy, to ja już widzę, że to naprawdę będzie bardzo ciężka orka. Zobaczcie. Ale coś jest coś pięknego, taka oreczka. To jest, no, niebo ziemia, nie? Ale dobra, lecimy sobie. Czekajcie, tu mnie trochę znosi. Pług oczywiście mam zakupiony Kuchmaster. Yy, pięcioskibowy obrotowy. Widzicie, tam już nawet troszkę zostało poprzedniego przejazdu. Sobie tak dookoła jeżdżę, bo tak w jedną stronę to chyba nie będzie to tak ładnie wyglądać. No i powiem wam, tutaj się zaczynają robić schodki. Zobaczcie, uuu, zakopałem się. Poczekajcie, zobaczymy sobie tutaj napęd. Zerwałem pół ziemi, można tak powiedzieć. No, trochę po sąsiadowi pojedziemy. Może się nie pogniewa. Dobra, jedziemy znowu. Teraz drogę powrotną, że tak powiem. Yy, ale jedziemy sobie znowu, bo trzeba, no oczywiście, no drugą część zrobić. Poczekajcie, znowu dużo będzie pozostawiane. Dobrze, że pług nie zostawił. Dobry pług w takim razie. Ale no powiem wam, takiej orki to ja dawno nie miałem. Naprawdę dawno nie było. Nadal cały czas pada śnieg. No to, to ja się chociaż tyle cieszę, że to nie jest deszcz. W deszczu to już w ogóle byśmy nie mogli jeździć. A tak po śniegu to jakoś się jeszcze tak przejedzie. Dobra, dojeżdżamy z powrotem. Teraz próbujemy sobie go obrócić. O. Oczywiście tam moje gospodarstwo jest dalej. Hamulec, hamulce w tym to no nawet dobre mam, no ale by remont był, to też byłoby, nie byłoby najgorzej. Jedziemy sobie z powrotem. No, będziemy sobie tak teraz już chyba jeździć. No jaki wiecie, odcineczek myślę, że z pięć minut, bo ten dłuższy nie będzie. To sama orka tak naprawdę, nie? Yy... No i myślę, że to jest, no tak jak mówiłem, to jest już druga część tego, czyli część ostatnia zarazem.
Yy, powiem wam, że taki ugór w zimę orać z, ze śniegiem naprawdę ładnie to moim zdaniem wygląda. Czekajcie, bo tutaj sobie zagapiłem się i pług mi trochę podejrzewam, że nie wziął. No tak jak myślałem. No i zobaczcie sobie, jak ta orka wygląda, no. Coś pięknego, nie? Taka zimowa, typowo zimowa orka to jest. O, aż mu przód podniosło. Sądziłem, że aż do takiego stopnia dojdzie. No ale... Oczywiście w, tam na gospodarstwie jeszcze mam parę ciągników. Ale special będzie tylko tymi special, no bo to tak, no to jest special. Będzie tylko tymi dwoma robiony. Teraz sobie tak pojeździmy trochę z zewnątrz. Zobaczcie, jak to ta orka wygląda, jak te ciągniki się kopią. Tak, że no... Czekajcie, skręt... Znaczy tak, skręcać jest bardzo ciężko, bo jakby śnieg, ślizgał się ciągnik na śniegu. I dlatego jest bardzo ciężko skręcać. Ale pług nawet fajny. Taki no. Ale dobra, lecimy sobie dalej z tym. Yy, no tak jak mówię, no myślę, że teraz jeszcze i w tom i z powrotem. Może i skończymy odcineczek. No zobaczcie, że ładnie mi ta orka idzie tutaj. To prawda. Powiem wam, że jak podnoszę ten pług, to bardzo mu przód yy, podnosi. Nie wiem, co się stało, ale dobra. Bardzo mu przód podnosi. Nie zakupiłem sobie obciążnika. Czy nie zakupiłem? Nie, pod, nie podpiąłem sobie, myślałem, że będzie szedł po prostu, nie? Już szedł, orał to jak, a tu tak wychodzi, że aż tak kolorowo nie jest. Yy. Dobra, wracamy sobie. Naprawdę podoba mi się ta orka. Piszcie mi w komentarzach, czy wam się też to podoba. Oczywiście no, pamiętajcie o subskrypcjach, bo to yy, rozszerza moje działalności w ogóle. Stawiajcie łapki w górę, no co tam możecie, tak nie? Łapeczki, komentarze, lajki, suby, no, tak naprawdę wszystko, co się da na YouTubie. Także przejdziemy sobie jeszcze tam z powrotem. Ja nie będę tego przedłużał. Dobra, widzowie, tu musimy, przekręcamy.
Pojedziemy sobie jeszcze teraz ze środka. Będzie. Że tak powiem. Mm, naprawdę ten ciągnik się bardzo ślizga na tym śniegu. No, jeszcze tak ze środeczka sobie tu pojeździmy. Ciągnik jakby coś od kasztana. Na ModHubie każdy sobie może pobrać. Pług, pług nie pamiętam skąd mam. Ale naprawdę ta orka bardzo się tu podoba. Jest taka ciężka, to jest taka naprawdę ciężka orka. Więc co, nie przedłużając, ja się z wami zaraz pożegnam. I to tyle by było z tych dwóch części tego specjalu właśnie. Więc co? Pewno do kolejnego odcinka, do kolejnego specjalu. Trzymajcie się. Cześć.